Panowie grają ten kawałek coraz lepiej. To jest podobne do tego, jakby ktoś bardzo płakał.
Wilczek, trzy razy pan sfałszowałeś. Wziąłeś pan C zamiast D. Potem jechałeś pan o oktawę niżej.
Nie, no i co z tego? I tak zaraz was dogoniłem.
Panie Wilczek, pan pachnie jak cały skład perfum.
Mam perfumy w komis.
Co robi pan we wszystkim?
<laughs> I jeszcze w paru innych rzeczach.
Nie patrzcie na zegarek, Wilczek. Gdzie się śpieszycie? Idziecie na dyżur?
Nie, nie, z biurem skończyłem. Raz na zawsze. Mam teraz co innego na oku.
A co, wygrałeś pan los na loterii?
Daj drapaka z kasą kolejową do Ameryki.
Nie, nic z tego. Cudowny interes. Musi mnie od razu postawić na cztery nogi.
To wszystko gadanie, panie Horn, wszystko antysemickie gadanie, w które zresztą pan nie wierzysz, bo pan dobrze wie, że plotkę zjada duży kiełbik, a
Za 3 dni oczywiście dostarczę. Ale jak zwykle, spokojnie.
Dobra, dobra.
dużego kiełbika zjada okoń, a okonia zjada szczupak, a szczupaka zjada człowiek,
Tak.
Panowie, uwaga, uwaga!
a człowieka zjadają drudzy ludzie.
No.
Zjadają go bankructwa, choroby, śmierć.
Zaczynamy, panowie. Panie Dawidzie.
10, zapamiętaj, saletu. 10.
I to jest właśnie w porządku.
Tak jak ostatnio.
I życie jest bardzo piękne,
Tak.
Tak.
bo z tego robi się wielki ruch.
Dobrze, dobrze, już siadam.
Pan ma talmudyczną filozofię, panie Dawidzie.
O, bo ja już bardzo długo patrzę na ten świat.